Witajcie! Dzisiaj pomówimy sobie o głosce R. Pokażę Wam kilka praktycznych ćwiczeń, jak przygotować się do prawidłowej wymowy tej głoski. Zapraszam! Nazywam się Kasia i jestem neurologopedą. Dziś powiem Wam o głosce R. Przekażę kilka praktycznych informacji, które powinniście wiedzieć. Pokażę też ćwiczenia, które ułatwią Wam codzienną pracę nad głoską R. Słuchajcie, na początek kilka ważnych informacji o głosce R. Po pierwsze, uznaje się, że jest to jedna z najtrudniejszych głosek języka polskiego. Dlaczego? Ponieważ wymaga skoordynowania wielu elementów. Dziecko musi unieść język, rozszerzyć ten język z jednoczesnym ruchem samego czubka. Jest to niezwykle skomplikowane. Do tego musi pracować przeponą, żeby oddech był mocny i silny. Dziecko powinno około 6 roku życia zacząć opanowywać głoskę R. Nie martwcie się w sytuacji, kiedy wasz 3-4-latek jeszcze nie mówi głoski R. Pewnie zamienia ją na łatwiejszą, na I albo L. Słuchajcie, jeśli jesteście już po wizycie u logopedy, to na pewno wiecie, że bardzo ważnym miejscem w buzi jest miejsce tak zwany wałek dziąsłowy. Znajduje się on na podniebieniu górnym. Jeżeli będziecie przesuwać język od zębów w głąb jamy ustnej, napotkacie na podniebieniu górnym właśnie ten wałek dziąsłowy. To takie twarde miejsce. Żeby znaleźć to miejsce, proponuję słodką zabawę z dżemem. Mama nakłada niewielką ilość dżemu na podniebienie górne, dokładnie tam, gdzie jest ten wałek dziąsłowy, a dziecko musi językiem dotknąć tego miejsca i zlizać dżem. Wygląda to tak. Ciekawą propozycją zabawy jest stymulacja poprzez ciepło-zimno. Do tego możemy wykorzystać łyżkę, którą z jednej strony podgrzejemy ciepłą wodą, a drugą stronę schłodzimy w zimnej wodzie. I w ten sposób dotykamy dziecku to miejsce, które nazywamy wałkiem dziąsłowym. Dodatkowo możemy pobawić się w zgadywanki i zadawać pytania dziecku, czy to było ciepłe, czy zimne. Słuchajcie, nie próbujcie wymuszać na waszych dzieciach, żeby tą głoskę R uzyskiwały bez przygotowania.
Często zdarza się tak, że rodzic prosi dziecko, żeby powtórzyło rower. Oczywiście dziecko stara się jak najmocniej uzyskać bardzo podobne brzmienie i wtedy wychodzi na przykład rower. I wszyscy się prawie w rodzinie cieszą, że głoska R już jest, a tak naprawdę jest to błędna głoska R. W tym miejscu chciałabym Wam powiedzieć o wędzidełku podjęzykowym. Jest to twór włóknisty, który znajduje się pod językiem. Często jest u wielu dzieci skrócony. Są dwie szkoły co do wędzidełka. Niektórzy twierdzą, że należy je rozciągać, inni twierdzą, że należy je podcinać. O tym skomplikowanym tworze powiem przy innej okazji. Teraz chciałabym powiedzieć, że skrócone wędzidełko zawsze wpływa na ruchomość języka i na to, w jaki sposób dziecko tą głoskę R zacznie wymawiać. Pamiętajcie, że jeżeli cokolwiek niepokoi Was w mowie Waszego dziecka, udajcie się do gabinetu logopedycznego. Zróbcie diagnozę logopedyczną Waszemu dziecku. Wówczas logopeda będzie mógł powiedzieć, co jest przyczyną nieprawidłowości, co należałoby poćwiczyć, co należałoby poprawić. Nasze propozycje są propozycjami utrwalającymi, nie diagnostycznymi. Dlatego korzystajcie z nich w sytuacji, kiedy logopeda Wam wskaże dany etap terapii. Zdaję sobie sprawę, że droga utrwalania głoski R jest dość długa i żmudna. Dlatego dzisiaj chciałabym Wam pokazać różne ciekawe ćwiczenia, które możecie zrobić z dzieckiem w domu, przy okazji bawiąc się z nim doskonale. Do naszych logopedycznych zabaw będą potrzebne rzeczy, które zapewne znajdziecie u Was w domu. Kilka wydrukowanych obrazków. Dwa kartoniki, dwa patyki, słomkę, gumki recepturki, nożyczki, taśmę klejącą, flamaster, lusterko, formy do muffinek, płatki kosmetyczne, ciastolinę, szczoteczkę do zębów. Może być zwykła, a może być też elektryczna. Przygotowałam również litery T i D, które zapisałam na kartce. Jesteście gotowi? Zatem zaczynamy! Przygotowane przeze mnie i przez Was, drodzy Państwo, obrazki możecie rozłożyć na dywanie. Wasze dziecko, skacząc po tych obrazkach, będzie wykonywało odpowiednio ćwiczenia buzi i języka. Zaczynamy od żabki. Żabka skacze tak.
Kiedy dziecko wskoczy na obrazek gwoździa, musi zamienić język w młotek i wbić takiego gwoździa. Popatrzcie jak. Czyli język cały czas uderza w wałek dziąsłowy. Kiedy dziecko wskoczy na obrazek zasłonki, musi wykonać ćwiczenie języka, które jest dość trudne. Warto na początku wykonać je przed lustrem. O co w nim chodzi? Otóż, po pierwsze, unosimy język do górnych zębów, natomiast boki języka muszą się rozszerzyć jak zasłonki do pozostałych zębów. Ma to wyglądać tak. Jeżeli dziecko napotka obrazek bobasa, musi wykonać takie ćwiczenie, udając płacz właśnie takiego małego, głodnego dziecka. Zwróćcie uwagę w tym ćwiczeniu na to, żeby język pracował szeroko. Jeśli dziecku jest trudno, możecie włączyć sylabę le, le, le. Może będzie łatwiej. Gdy znajdziecie obrazek z cukierkiem, będziecie udawać z waszymi dziećmi mlaskanie. W tym ćwiczeniu musicie poczuć, jak język przysysa się do podniebienia górnego. Dzięki temu słychać taki charakterystyczny dźwięk. Został nam ostatni obrazek, czyli konik. Kiedy dziecko wskoczy na obrazek konika, musi wykonać kląskanie. Z kląskaniem możecie się pobawić w cicho, głośno, wolno, szybko. Możecie też dołączyć pracę warg. Zobaczcie. Robimy to na zmianę. W ten sposób pracuje też mięsień okrężny ust. Jak się wyspecjalizujecie w kląskaniu, to możecie popróbować zatrzymać język przyssany na podniebieniu. Jak to zrobić? Pomyślcie sobie, że najpierw koń biegnie szybko, czyli kląskacie szybko. Potem nieco zwalniacie, ponieważ jest zmęczony, a na końcu zatrzymujecie. Ma wyglądać to tak.
Słuchajcie, kochani, niech język nam teraz odpocznie, a popracujemy sobie nad przeponą. Dlaczego warto ćwiczyć przeponę? Otóż szczególnie jest to istotne w sytuacji, kiedy wasze dziecko wcześniej było diagnozowane i stwierdzono u niego obniżone napięcie mięśniowe. Wówczas do pracy nad głoską R te ćwiczenia przepony będą mu bardzo potrzebne. Przepona mieści się w jamie brzusznej. Jeżeli nadmiemy nasz brzuch jak balon, to poczujemy, jak ona się rozszerza. Jeżeli zmniejszymy nasz brzuch, to poczujemy, jak ona się obkurcza. Kilka zabaw dla Waszej przepony. Pierwszą zabawą jest kichnięcie. Spróbujcie kichnąć. Możecie też zakasznąć tak dość mocno. Zróbcie to 3 razy pod rząd. Za każdym razem sprawdzajcie poprzez położenie ręki na brzuch, co się dzieje z przeponą. Ostatnie ćwiczenie jest to jedno z najbardziej lubianych przez dzieci ćwiczeń logopedycznych. Będziemy zasysać różne drobne przedmioty poprzez słomkę, nie używając ręki. Do przenoszenia za pomocą słomki możecie użyć skrawków papierów, dużych cekinów, a także na przykład foremek po muffinkach. Możecie je przenosić w różne miejsca albo budować wieżę. A teraz pokażę, jak można pomóc dziecku nauczyć wibrować czubkiem języka. Zaczniemy od uwrażliwienia miejsca, które nazywamy czubkiem języka. Pierwszą propozycją jest masaż czubka języka szczoteczką. Możecie wykorzystać do tego szczoteczkę zwykłą bądź elektryczną. Na pewno Wasze dziecko poczuło, jak łaskocze to miejsce, które nazywamy czubkiem języka. To bardzo dobrze. Słuchajcie, następną zabawą, dość śmieszną i lubianą przez dzieci, jest zabawa w pierdzioszki. A wygląda ona tak. Język wkładamy między wargi i silnym strumieniem powietrza sprawiamy, że czubek języka zaczyna drżeć. Dziecko znowu powinno odczuwać lekkie łaskotanie bądź drapanie. Jest to śmieszna zabawa. Możecie ją wykonywać razem z dzieckiem. Na przykład, kto dłużej będzie wydychał powietrze. Albo na zmianę, raz rodzic, raz dziecko. Przechodzimy teraz do kilku ćwiczeń z literami T i D. Mówimy dziecku, że będziemy mówić w zupełnie inny, zaczarowany sposób. To znaczy, unosząc język do góry. Wówczas zwykłe T brzmi zupełnie inaczej. Brzmi tak. T. Natomiast D brzmi tak. D. W ten sposób pokazujemy dziecku, jak pracuje język, który się unosi i rozszerza. Popatrzcie. T, T, T albo D, D, D. Zaczynajcie od wolnego tempa, potem możecie przyspieszyć. Zwróćcie uwagę na to, żeby popracowały jeszcze mięśnie warg. T, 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 D, D, D. Albo szybko. T, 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 D, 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 D. Co możecie robić, utrwalając właśnie ten sposób mówienia? Możecie z przygotowanych wcześniej liter pobawić się w wyklejanie ciastoliną, możecie je powycinać, możecie narysować na tekturze i wyciąć, przykleić do patyka i bawić się jak pacynkami. Możecie też powtarzać je raz wolno, raz szybko, tak żeby język wprawił się w tym ruchu do góry. Do powtarzania tych dźwięków świetną zabawą jest zabawa z gumkami recepturkami. Naciągamy gumkę recepturkę na palce jednej ręki, natomiast drugą ręką potrząsamy gumką recepturką, jednocześnie wykonując ten dźwięk. T, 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 D, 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 T, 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 D, D, D. Można robić to też tak. T, T, D, D, T, D, T, D, T, D, T, D, T, T, D, D. Powstaje pewna melodia. Dzieci bardzo to lubią. Drodzy rodzice, dzisiaj pokazałam Wam kilka praktycznych pomysłów na utrwalanie ćwiczeń języka. Te ćwiczenia są potrzebne dzieciom podczas pracy przy wywoływaniu głoski R. Warto zatem je ćwiczyć codziennie. Poświęcajcie na to około 10-15 minut każdego dnia. Ćwiczcie zarówno język, pracę przepony, wibracje, jak i bawcie się T i D. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!